Konopie nie są konkretnie na coś, ale zadaniem konopi jest przywrócenie procesu homeostazy w organizmie. I w momencie, kiedy wchodzimy w terapię konopną, bo konopie możemy stosować jako profilaktykę bądź jako terapię wspierającą. Jeżeli wchodzimy w terapię konopną i nasz organizm zaczyna się regulować, zaczyna się harmonizować, zaczyna ustępować wiele dolegliwości, zaczyna nam się, brzydko mówiąc, czy kolokwialnie mówiąc, czyścić głowa. Zmienia się nasza reakcja na stres. My dzisiaj żyjemy w wiecznym pędzie, działamy na autopilocie. I jak to nasze libido ma funkcjonować? Przecież seks nie zaczyna się w sypialni. Seks zaczyna się w głowie. I my do sypialni zabieramy to, co nosimy w ciągu dnia, tak? I to zabieramy do sypialni. I teraz te konopie w sposób pośredni pozwalają nam zwiększyć libido poprzez wyregulowanie i poprzez przywrócenie do właściwego poziomu pewnych procesów. Jest duży problem, o którym my nie potrafimy rozmawiać, dlatego że temat seksu, libido, potencji jest tematem tabu. My nie potrafimy rozmawiać o seksie. My albo mówimy o seksie w sposób wulgarny, prześmiewczy, albo w sposób przemocowy. Nie mamy kultury rozmowy o seksie jak o bólu głowy. Więc chodzi o to, że konopie pomogą nam powrócić do równowagi. Jeżeli my wrócimy do równowagi, to automatycznie libido nam się podniesie, czyli ta chęć i pożądanie, tak, tego zbliżenia i tego kontaktu z drugą osobą, tego spotkania. Duża reprezentacja receptorów kanabinoidowych jest w szyjce macicy, co powoduje zwiększenie naturalnej lubrykacji. Poza tym powoduje ukrwienie narządów, w związku z powyższym premiuje nam te doznania seksualne.